Dwa istotne fakty. Po pierwsze, prosta przechodzi przez początek układu współrzędnych, a po drugie, ta prosta jest prostopadła do prostej o współczynniku kierunkowym równym minus jedna trzecia. Z pierwszego faktu wynika, że poszukiwana prosta ma takie niepełne równanie kierunkowe y równa się ax plus b, gdzie b to zero. Wynika to stąd, że przecież b odpowiada za punkt przecięcia prostej z osią y. W tym przypadku jest to punkt zero. Teraz skorzystam z drugiego faktu, tylko małe przypomnienie. Dwie proste, których równania są w postaci kierunkowej, są prostopadłe wtedy i tylko wtedy, gdy iloczyn współczynników kierunkowych tych prostych ma wartość minus jeden. W naszym przypadku a razy minus jedna trzecia to minus jeden. Czyli mówiąc krótko, trzeba odwrócić tą minus jedną trzecią i zmienić jej znak na przeciwny. Takie równanie widzimy w punkcie A.